Cześć kochani, witam Was Sławek Kuleta. Dzisiaj mamy grudzień 2023 roku. Może na początek mam kilka spraw, o których chciałem się z Wami podzielić. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Postaram się, żeby było bardzo krótko, bo czasu mam też nie za wiele. Ale na początek chciałem powiedzieć kilka słów o Alfredo Armando. Jest to taki włoski gej, który w styczniu 1998 roku dokonał samospalenia na placu przed Watykanem, nie wiem, placu Świętego Piotra przed Watykanem. W każdym razie na Watykanie, no Watykan jest tak mały, że tak naprawdę no, ma tylko jeden plac, później są jakieś ogrody dla papieża zarezerwowane i to wszystko. No oczywiście te budynki, które tam są, więc po prostu na tym placu przed Watykanem dokonał samospalenia. Dlatego, że w geście protestu przeciwko nauce Kościoła katolickiego na temat homoseksualizmu. Nie zgadzał się z tym stanowiskiem, czuł się skrzywdzony. Nie znam dokładnie jego manifestu, nie wiem dokładnie, cóż on tam powiedział, ale w tym roku, w styczniu, w tym roku, w 2023, a nie w 2024, który będzie za chwilę, to upłynęło już 25 lat od tego wydarzenia. Ja o tym nie wiedziałem, przyznam szczerze. No chyba, że wiedziałem i zapomniałem. Ale raczej wątpię, żebym zapomniał o czymś tak doniosłym jak samospalenie. I to jeszcze na Watykanie, i to jeszcze z takich pobudek przeciwko nauce Kościoła katolickiego. Mi osobiście nie wydaje się to właściwym takie zachowanie. W 98, jak ja patrzę na datę wydania mojej książki, no wprawdzie jest tutaj bodaj chyba 2029 rok wpisany w Wielkanoc, dobrze to pamiętam, Wielkanoc się ukazała, ale sama książka to już była sama książka Inne spojrzenie na wybrane aspekty seksualności ludzkiej rozpatrywane w odniesieniu do duchowości chrześcijańskiej, którą ja napisałem na temat homoseksualizmu i do której pobrania serdecznie zachęcam, to ona już była jakoś w 2008 roku gotowa, bo ja przez kilka miesięcy szukałem wydawcy. Tam może jeszcze jakieś poprawki nanosiłem, to na pewno przed wydaniem, chociaż mówiąc szczerze, to i nawet i po wydaniu teraz jest bodaj chyba 11 czy 12 wydanie właśnie ze względu na poprawki. Poprawki nie są duże, są bardziej kosmetyczne, niemniej jednak tam zawsze coś tam dodałem, no i trzeba dodać, że to jest nowe wydanie, no bo są poprawki, tak? Kilka słów albo zdań zostało dopisanych, albo coś tam.
No, żadnych dużych zmian nie ma w książce, ale słuchajcie, właśnie w tej książce Inne Spojrzenie wypowiadam się na temat stosunku Kościoła do osób homoseksualnych. I to, co zrobił Alfredo, czyli samospalił się, no ja rozumiem ten jego gest, ale nie wydaje mi się, że to jest właściwe. 10 lat później, w 98 on się samospalił w styczniu, a w 2008 już, powiedzmy sobie, w drugiej połowie 2008 roku była gotowa ta książka. Ona też powstawała, no powiedzmy sobie 10 lat później powstała ta książka. Niedługo będziemy obchodzić 26. rocznicę samospalenia się Alfredo. No nie wydaje mi się, żeby to było właściwe takie postępowanie, niemniej jednak cel słuszny, ale no zakończył swoje życie. Nie wiem, może były też inne powody, może nie. Znaczy trochę trudno mi jest sobie wyobrazić, że człowiek naprawdę odbiera sobie życie dlatego, że Kościół katolicki ma jakieś stanowisko w kwestii homoseksualizmu. Nawet takie, z którym ja się nie zgadzam. Ja się nie zgadzam z takim stanowiskiem, jakie ma Kościół w kwestii homoseksualizmu i dlatego napisałem taką książkę. Ale żeby się samo spalić? Nie. To jest jakaś głupota, nie wiem, to musiał być facet w jakiejś poważnej desperacji. Nie wiem, może podbudowanej także jakimiś innymi czynnikami, nie wiem. No może z niego taki ideowiec, ale to głupi ideowiec. Niektóre osoby właśnie też odbywają się w Rzymie, w Watykanie jakieś protesty w tym dniu, kiedy on dokona tego samospalenia i nazywają tego Alfredo męczennikiem homoseksualizmu. Nie wydaje mi się. No można tak powiedzieć, to jest takie mocno naciągane. Ostatecznie w Polsce też doszło do aktu samospalenia w geście protestu przeciwko komunistom. Ale czy on był męczennikiem? Męczennik to jest, mi się wydaje, bardziej raczej osoba, która została zabita, zaszczuta, zniszczona przez Kościół katolicki albo jakieś państwo polskie niż jakieś państwo, nie polskie, znaczy polskie też, oczywiście, jak najbardziej, ale po prostu jakiś kraj, tak? Jakąś władzę, jakiś rząd, jakąś grupę ludzi, organizację albo po prostu nawet pojedynczego człowieka. Natomiast jeżeli ktoś dokonuje aktu autodestrukcji, samospalenia, autodeterminacji, nie determinacji, tylko autoterminacji, o tak chyba powinienem powiedzieć. No to trudno mi to nazwać samospaleniem. Ja rozumiem, ja naprawdę rozumiem Alfredo, podzielam jego poglądy, ale nie podzielam jego działania. Uważam, że lepszym sposobem jest napisanie tej książki. Fajnie, jakbyście się przyczynili do tego, żeby ta książka była opublikowana. No i jak zwykle się rozgadałem, 6 minut patrzę, po prostu masakra.
Masakra. Dobra, słuchajcie, może tak. Przeczytam wam coś. Mam nadzieję, że was zaciekawi, o ile jeszcze nie odeszliście od tych tu monitorków. I posłuchajcie. Sędzia Wojciech Andruszkiewicz, dziękuję. Oskarżony Sławomir Kuleta, nie skończyłem. Sędzia Wojciech Andruszkiewicz, dziękuję. Oskarżony Sławomir Kuleta, nie skończyłem składania wniosku. Sędzia Wojciech Andruszkiewicz, dziękuję. Oskarżony Sławomir Kuleta, chciałbym dokończyć składanie wniosku. Sędzia Wojciech Andruszkiewicz, wniosek został złożony. Oskarżony Sławomir Kuleta, nie, wniosek nie został złożony. Wniosek nie został złożony. Sędzia nie pozwala mi, tu trzy kropeczki, bo nie pozwala mi dokończyć. Mówiliśmy symultanicznie. Sędzia Wojciech Andruszkiewicz. Sędzia zarządził odroczenie rozprawy do dnia 24 listopada 2023 roku, godzina 9. Drugi punkt. Przedłożyć akta wraz z wnioskiem oskarżonego o wyłączenie sędziego do rozpoznania. Dziękuję. Na dzień dzisiejszy wyczerpany został program. Oskarżony Sławomir Kuleta. Składam sprzeciw do protokołu. Proszę zapisać. Trzy kropeczki. Nie zdążyłem co powiedzieć, co zapisać, bo znowu sędzia Wojciech Andruszkiewicz wchodzi mi w słowo i mówi: dziękuję, zamykam rozprawę. Oskarżony Sławomir Kuleta. A może pan zamykać? Ja chciałbym złożyć do protokołu jeszcze kilka słów. Sędzia Wojciech Andruszkiewicz. Może pan na kolejnym terminie. Dziękuję, za tydzień o 9 na tej sali. Tak mi powiedział. Już nie chciał nic protokołować. Może pan złożyć na następnym terminie. Oskarżony Sławomir Kuleta, czyli mła. To jest jakaś kpina, mówię w końcu, wychodząc już z sali, to już praktycznie było na progu sali, na progu sali przechodziłem przez drzwi, mówię, to jest jakaś kpina, po prostu podsumowałem cały ten proces, a zwłaszcza jego końcówkę. Sędzia Wojciech Andruszkiewicz protokołuje w protokole, słychać to na nagraniu, wychodząc, mówi słowa, wychodząc z sali, domyślam się, że oskarżony mówi, że to jest kpina. Oskarżony Sławomir Kuleta nie wie, co dalej mówił, protokołował sędzia Wojciech Andruszkiewicz, bo oskarżony wyszedł z sali. To jest zapis rozprawy z dnia 17 listopada 2023 roku, jaka odbyła się w Sądzie Apelacyjnym w Gdańsku za spalenie flagi pod sygnaturą akt 2 AKA 224/23. Pan redaktor z Radia Gdańsk zadał mi takie pytanie jakoś w zeszłym roku, kiedyś ten proces skończy. Cóż, panie redaktorze, ten proces jest już w sensie procesu przed sądem okręgowym. Otóż ten proces przed sądem okręgowym u sędziego Jacka Żółcia już w zeszłym roku się skończył. Był już wyrok, a teraz jesteśmy na etapie rozprawy apelacyjnej. To był właśnie fragment pierwszej rozprawy apelacyjnej właśnie z dnia 17 listopada, więc przed dwóch około tygodni. Słuchajcie, tego jest więcej.
Jeżeli kogoś to zainteresowało, naprawdę jest ciekawie, naprawdę można sobie poczytać. Jest też nagranie, jest też link zarówno pod tym nagraniem, jak i będzie i do książki, i do tego nagrania. Można sobie odsłuchać, że to nie jest jakaś fikcja, że to nie jest jakieś wymyślone, że sobie pan Kuleta nawymyślał i po prostu sobie nawymyślał. Zachęcam do tego, żeby odsłuchać tą konkretną rozprawę. Ona 20 minut trwa to nagranie. No skandal po prostu, jak można w Polsce w taki sposób prowadzić rozprawę? Przecież to jest pogwałcenie wszelkich prawa do sprawiedliwego procesu. Teraz kolejna rzecz. Tutaj właśnie mam takie odniesienia do sceny politycznej w Polsce. Tutaj zaznaczyłem sobie okrągły stół i tak sobie myślę właśnie, że te moje perypetie, one w pewnym sensie odnoszą się do sceny politycznej w Polsce i do tego, jakie warunki polityczne panują w Polsce. Otóż u nas, po prostu mówiąc krótko, u nas w Polsce ten ma rację, kto ma władzę, kto jest przy władzy. Dlatego w pewnym sensie słusznie postępowało Prawo i Sprawiedliwość, wprowadzając swoich sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa, do Trybunału Konstytucyjnego i w ogóle wprowadzając mnóstwo swoich sędziów do sądów, bo ten ma rację, ten ma prawo i w zależności od tego, jaki sędzia wydaje wyrok. Dlatego ważne jest, żeby mieć własnych sędziów, żeby wydawali tak, jak my chcemy, bo jeśli nie, to po prostu inni będą to robić. Teraz jest taka afera właśnie związana z tą telewizją polską, że aktualna jeszcze opozycja wobec rządu, bo wciąż mamy rząd pana Morawieckiego Mateusza, aktualna opozycja mówi, że zniszczy telewizję polską, że przejmie tą telewizję, że pozwalnia wszystkich dziennikarzy. Rafał Trzaskowski mówi do dziennikarzy, śpieszcie się zadawać pytania. Bo właśnie na tym to polega. Jak to już dawno było, jak byłem jeszcze na studiach dziennikarskich na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego, jeden z wykładowców, zresztą ksiądz katolicki, mówi, że jak SLD doszła do władzy, to wymieniła 300 dyrektorów telewizji regionalnej w całej Polsce. A ci dyrektorzy narzucali linię programową i zapewne też Zatrudniali takich dziennikarzy i przede wszystkim stawiali ich wyżej, dawali im większą władzę i tak dalej, którzy realizowali ich linię programową, ich punkt widzenia. Zatem takie stwierdzenie doprowadza nas do wniosku, że cel uświęca środki. Znaczy jest to, ja wiem, że teraz trywializuję, ja trochę się nabijam. Znaczy nawet nie trochę, ale mocno. Bo tak oczywiście nie powinno być. Ja wierzę w to, że powinna być sprawiedliwość, że po prostu dziennikarz to zawsze powinien dążyć do prawdy. Nie tak jak ten z Radia Gdańsk, który tam sobie jakieś miał swoje widzimisię, tylko właśnie dziennikarze zawsze powinni dążyć do prawdy i mieć po prostu być obiektywnymi. Tak uważam. A tymczasem tak nie jest. Ani dziennikarze nie są obiektywni, ani sędziowie nie są obiektywni. Rządzi nami po prostu jak, no nie wiem, Kali ukraść krowę to dobrze, Kalemu ukraść krowę to niedobrze. My wydajemy niesprawiedliwe wyroki, nasza opcja polityczna wydaje niesprawiedliwe wyroki, to dobrze. Wobec nas są wydawane niesprawiedliwe wyroki, to niedobrze. Mamy naszych dziennikarzy w telewizji polskiej, to dobrze. Siła przeciwna politycznie wobec nas ma swoich dziennikarzy w telewizji polskiej, to niedobrze. Musimy to zmienić. No i to jest takie myślenie. No, ja się wyśmiewam z tego myślenia, ale w taki sposób postępują u nas partie polityczne, zarówno Prawo i Sprawiedliwość, jak i Platforma Obywatelska, jak i SLD. I podejrzewam, że wszystkie inne PZPR postępowało nie inaczej. Komuniści za czasów komuny postępowali nie inaczej, jak właśnie w ten sam sposób. Wiadomości nie były sprawiedliwe, absolutnie nie były, były sfabrykowane. Słyszeliśmy teraz o małżeństwie Gontarczyków, co się działo wobec księdza Franciszka Blachnickiego. Ja jak miałem te swoje 20 lat, to też należałem do ruchu Fos Zoe, czyli Światło Życie, i którego założycielem był właśnie Franciszek Blachnicki. I to jest też, mnie porusza to, kiedy się dowiaduję, że ci ludzie byli agentami w otoczeniu Franciszka Blachnickiego i w pewien sposób, no dobra, już nie będę się posuwał dalej, kto dokonał morderstwa, czy w ogóle ksiądz Franciszek Blachnicki był zamordowany, czy nie. Wszystko na to wskazuje, bo piana, jaka się toczyła z jego ust, nawet grubo kilka dni po śmierci, w momencie chowania jego do grobu, jeszcze mu tam wycierali z ust chusteczką pianę. Przecież to jest nienaturalne, nawet jeżeli doszło do jakiegoś naturalnego wzbudzenia się piany w ustach wskutek jakiegoś zatoru, no to to powinno trwać pół godziny, godzinę, po 2 godzinach powinno zniknąć, a tymczasem po 2 dniach, czy po 3, czy po 4 dniach, no, dość szybko, on zdaje się zmarł w piątek, a już chyba w poniedziałek był pochowany. I ta piana wciąż się z jego ust wydobywała. No to jest straszne po prostu. Teraz tak, tutaj mam jeszcze takie inne pismo, oprócz właśnie w tej samej sprawie do sądu apelacyjnego. Chciałem właśnie na ten temat powiedzieć, no ale nie zdążę dzisiaj. Chodzi o to, że boję się, że po prostu, że ten proces u sędziego Wojciecha Andruszkiewicza będzie niesprawiedliwy. I chciałem tutaj kilka rzeczy powiedzieć, ale niestety już nie zdążę. Może w następnej odsłonie, może tak. Może tak, może po prostu będzie następna odsłona tego wideo. Dla tych, którzy mają właśnie trochę więcej, to powiem jeszcze o Putinie, o właśnie, który też, no może teraz powiem, to już tak kończąc, to może powiem jeszcze to, że po prostu, no właśnie, wychodząc z tego punktu założenia, o którym przed chwilą powiedziałem, że nasza władza, to my sobie tak robimy, my sobie mamy własnych sędziów, my sobie mamy własnych dziennikarzy, czyli właściwie dochodzimy do takiego stwierdzenia, że ten ma rację, kto ma władzę. Czyli no oczywiście ja się z tym głęboko nie zgadzam, ale ja tak mówię zawadiacko trochę. I możemy w tym momencie nawet dojść do takiego stwierdzenia, że właściwie Putin też ma rację, atakując Ukraińców, bo przecież on ma władzę i może ich pozabijać. No to jest kpina, to jest po prostu występowanie przeciwko Ewangelii, występowanie przeciwko prawdzie. Teraz wczoraj czytałem czytankę na temat właśnie Pana Jezusa, gdzie Pan Jezus mówi, że zarzuca faryzeuszom, że odchodzą od prawdy i od Pisma. Trzeba się właśnie, jedyne czego się powinniśmy trzymać, to prawdy i Pisma Świętego. I Pana Boga, Jego Słowa i prawdy, bo On jest prawdą, właśnie o to właśnie w tym wszystkim chodzi. I takie krzywe, niesprawiedliwe podejście właśnie do świata prowadzi do takich wynaturzeń jak u Putina, kiedy po prostu jednemu facetowi odbija i on uważa, że on ma władzę, więc Ukraińcy muszą być włączeni do Rosji, jak nie, to krwawo za to zapłacą i Ukraina spłynie krwią. Dobra, dzięki, zapraszam na kolejną część nagrania dla wytrwałych. Dzięki bardzo.